Proszę Państwa, witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram 10. nadzwyczajną sesję Rady Miasta Łuków. Serdecznie witam wszystkich Państwa przybyłych na obrady dzisiejszej sesji Rady. Witam burmistrza miasta, pana Piotra Płudowskiego. Witam zastępcę burmistrza, pana Pawła Krasuskiego. Witam skarbnika miasta, panią Barbarę Leszczyńską. Witam sekretarza miasta, pana Waldemara Siurka. Witam naczelników, kierowników i pracowników Urzędu Miasta. Witam zgromadzoną publiczność, a także przedstawicieli prasy, radia i telewizji. Obrady sesji Rady transmitowane są na żywo na stronie internetowej miasta www.lukow.pl. Link do transmisji znajduje się w zakładce Rada Miasta Łuków. W tej zakładce dostępne są także wyniki imiennych głosowań Państwa radnych. Szanowni Państwo, obrady 10. sesji Rady zwołane zostały w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym na wniosek pana burmistrza. Wniosek wpłynął w dniu 9 lipca bieżącego roku. Do wniosku dołączony został porządek obrad oraz projekt uchwały. Stwierdzam, że w obradach uczestniczy aktualnie zgodnie z listą obecności 15 radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego 21 osób stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał. Przechodzę do realizacji punktu drugiego porządku sesji, przyjęcie wniosków do przedstawionego porządku obrad 10. sesji Rady Miasta. Zawiadomienie o obradach wraz z porządkiem obrad sesji i projektem uchwały zostały Państwu radnym doręczone w terminie. Czy do przedstawionego porządku obrad są wnioski? Nie widzę. Przypominam, że do zmiany porządku obrad sesji zwołanej w nadzwyczajnym trybie konieczne jest uzyskanie bezwzględnej większości głosów ustawowego składu Rady i dodatkowo zgody wnioskodawcy. Ponownie stwierdzam, że nie widzę zgłoszeń ze strony Państwa radnych. Wobec braku uwag i propozycji informuję, że porządek obrad dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy – otwarcie. Punkt drugi – przyjęcie wniosków do przedstawionego porządku obrad 10. sesji Rady Miasta. Punkt trzeci – podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 23 na 169 na 2016 Rady Miasta Łuków z dnia 30 czerwca 2016 roku w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości oraz warunków i trybu składania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Punkt czwarty. Zamknięcie.
Szanowni Państwo, rozpoczynam realizację punktu trzeciego porządku obrad, w którym Wysoka Rada podejmie uchwałę zmieniającą uchwałę nr 23 na 169 na 2016 Rady Miasta Łuków z dnia 30 czerwca 2016 roku w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości oraz warunków i trybu składania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Panie burmistrzu, bardzo proszę o omówienie przedłożonego projektu uchwały. Bardzo proszę.
Panowie Przewodniczący, Wysoka Rada, Szanowni Państwo, to jest uchwała o takim charakterze <clears throat> technicznym. Tak jak w samym tytule uchwały jest informacja o zmianie wzoru deklaracji, to w rzeczy samej o to chodzi. Ten wzór deklaracji z 2016 roku zawierał automatycznie wielkość opłat za odebranie poszczególnych pojemników. W związku z uchwałą, którą Wysoka Rada przyjęła na 9. sesji Rady Miasta, zachodzi potrzeba, aby wzór deklaracji został zmieniony, ale tutaj zmiana jest jeszcze w jednym kierunku. Ta nowa deklaracja nie będzie zawierała wielkości opłat, tylko będzie to jakby no, czyste miejsca do wpisania. W razie gdyby zaszła taka potrzeba, konieczność, żeby za jakiś czas znowu zmienić, skorygować opłaty za gospodarowanie odpadami. Wówczas już nie będzie potrzeby podejmowania kolejnej uchwały o zmianie tego wzoru deklaracji. Jeżeli Państwo macie pytania, pani kierownik Anna Czerska jest do dyspozycji. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Otwieram dyskusję. Czy do przedłożonego projektu są pytania, uwagi bądź wnioski? Bardzo proszę, pan przewodniczący Jarosław Okniński. Bardzo proszę, panie przewodniczący. Nie przesunę. Nie dlatego, że nie chcę się podzielić mikrofonem, tylko technicznie nie da się przesunąć.
Raz, dwa. Dziękuję. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Ja myślę, że idea jest słuszna, natomiast zastanawia mnie wielkość tej deklaracji. Proszę Państwa, my sami przysparzamy, produkujemy większą ilość śmieci wówczas, gdy deklaracja opiewa na 4 stronach A4 dokumentów. Ja wypełniałem, co prawda, w gminie też deklarację. Deklaracja mieści się na 2 stronach. Myślę, że spokojnie mogłaby się zmieścić na jednej stronie.
Myślę, że troszkę pracy więcej i to by zdecydowanie poprawiło, no przynajmniej tą ilość. No słuchajcie, 1000 osób po cztery strony, to się, po dwie strony, czy po dwie kartki to się robi określona ilość papieru. A druga sprawa, ja chciałem zapytać, bo nie wiem, umknęło mi, czy nie doczytałem, jakie są warunki i tryb składania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej? Nigdzie to nie występuje.
Panie burmistrzu, rozumiem, że w pana imieniu.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Wysoka Rado, Panowie Przewodniczący.
Proszę mikrofon włączyć. Aha, dobrze, dziękuję.
Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, deklaracja musi zawierać wszystkie elementy wymienione w ustawie i nie da się tego skrócić. Wszystkie stawki muszą być objęte, więc wszystkie stawki muszą być objęte, dlatego też te pola są tak wypełnione. Natomiast pouczenie w deklaracji jest zgodnie w tej chwili z RODO, jest również klauzura o przetwarzaniu danych osobowych, natomiast informacja o składaniu w trybie, w formie elektronicznej znajduje się w uchwale, w której nie zmieniamy. To nie podlega zmianie.
Bardzo dziękuję. Panie przewodniczący, czy inne pytania? Panie przewodniczący? Nie, dziękuję bardzo. Czy są inne pytania, uwagi bądź wnioski? Bardzo proszę, pan radny Leszek Baranowski. Bardzo proszę, panie radny.
Ja mam pytanie, czy gmina ma inne przepisy, opiera się, jeżeli tu kolega mówi, przewodniczący, że tam można zmieścić, a u nas twierdzi pani kierownik, że nie. Czy przepisy są dla całego kraju jednakowe, czy dla poszczególnych gmin są różne?
Dziękuję bardzo, panie radny, panie burmistrzu. Tylko mikrofon tutaj mamy. Dziękuję.
W gminie Łuków faktycznie deklaracja zmieści się na dwóch stronach, ale są tam dwa rodzaje stawek. Selektywna zbiórka i odpad zmieszany. Nie jest to wydzielone na frakcję suchą, szkło, bioodpady i pozostałe odpady zbierane w selektywne, dlatego tam zajmuje mniej miejsca.
Bardzo dziękuję. O głos prosił pan burmistrz, pan Paweł Krasuski.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, Wysoka Rado, ja myślę, że pan radny dotknął bardzo istotnego problemu, czyli krótko mówiąc, w kraju mamy jedno prawo, natomiast niestety jak Polska długa i szeroka, jest ono różnie interpretowane.
Proszę.
Inaczej będzie interpretowane w województwie lubelskim, inaczej w mazowieckim i czasami się zdarza, że między powiatami również pojawia się kwestia interpretacji. Także myślę, że to jest celny punkt i uwaga również, żeby ją przekazać wyżej do naszych prawodawców, aby prawo pisali tak jasno, jak tylko to jest możliwe.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Informuję Państwa, że w chwili obecnej mamy 16 radnych na sali. Proszę Państwa, bardzo proszę o potwierdzenie kworum w systemie. Pan radny Maciej Nurzyński. Jest dobrze. Pan radny Wereszczyński. Pan przewodniczący. Chyba mamy w tym momencie wszystkich. Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę nr 23/169/2016 Rady Miasta Łuków z dnia 30 czerwca 2016 roku w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości oraz warunków i trybu składania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej, proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał, proszę o naciśnięcie przycisku. Proszę Państwa, informuję, że w głosowaniu uczestniczyło 16. Dobrze. Mieliśmy z boku też. Dobrze, proszę Państwa, informuję Państwa, że w głosowaniu uczestniczyło 16 radnych. 16 radnych było za, żaden radny się nie wstrzymał od głosu, żaden radny nie był przeciw. Proszę Państwa, informuję zatem, że Rada podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę nr 23/169 z 2000/2016 z dnia 30 czerwca 2016 roku w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości oraz warunków i trybu składania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Przechodzimy do realizacji punktu czwartego, zamknięcie. Wobec wyczerpania porządku zamykam obrady 10. sesji Rady Miasta Łuków. Dziękuję Państwu za przybycie.